Elo, elo, trzy dwa zero, witajcie na kanale Gramy. Dzisiaj sobie gramy w minigierki razem z Andrzejem. Gdzie jest Andrzej?
Nie, ze mną.
A, Andrzej Żółw ma na imię.
Hej!
Nie, jest z nami Nikola.
Ej, właśnie, zobacz, jaki mamy stary, jeszcze jakiś ogień mam. My to żeśmy grali ile?
No, ja mam te czaszki, pamiętacie?
Z dwa lata temu, rok?
Starzy widzowie będą pamiętać, że my tu nic nie zmieniliśmy jeszcze. W ogóle musimy się poprzebierać.
Ej, ale podobno są nowe gry, więc e, zobaczymy.
No, jesteśmy tutaj w Minigames, właśnie dokończamy i
<laughs> Wyglądamy, jakby nas zacięło w czasie, no i teraz wiesz, nowe, nowe rzeczy jakieś.
stanęliśmy w czasie i dzisiaj nowe rzeczy są. To jest z jednej strony fajne, dawno w to nie graliśmy.
Czy będziemy ogarniać? Zobaczymy.
Jestem ciekaw, co tu się zmieniło w tej gierce. Już teraz możecie zostawić łapola w górę, subskrybować kanał, gramy.
Robię ci efekty takie.
Wpadajcie też do Nikoli na kanał i do tego żółwia, bo on chce sobie założyć kanał ze świnką razem.
Okej, już są ludzie.
No, także czekamy na nowe minigierki. Dajcie znać, czy są fajne, czy są lepsze te, co kiedyś były.
I patrz.
No.
Patrz w ogóle, ile ma, mamy wygrań już. Ja nie pamiętam tego, aż osiemdziesiąt dwa po boku ja mam.
Gdzie jest? osiemdziesiąt dwa.
A ty masz sześćdziesiąt.
O, ja jestem sześćdziesiąt trzy. No bo ty kiedyś więcej wgrałaś w, w Robloxa, nie? Teraz już tak nie grasz w Robloxa, tylko tu pod odcinki ze mną.
<laughs> Po prostu zawsze wygrywałam, wiesz, o co chodzi.
Ja powiem wam szczerze, że w wolnym czasie też raczej nie gram w Robloxa, w ogóle nie gram, jak już gram to w takie normalne gry.
Normalna gra.
Eee, a Robloxa tylko nagrywam i wyłącznie dla was.
Chwila.
Dobra, ale o co tu chodzi? O co tu kaman, słuchajcie.
Zacznij kontroluj.
Eee, zacznę kontrolować. Eee.
Mecha?
Aha, ona jest tym, musi... A, ona nas zgniata chyba.
A, tego mecha.
Chowam się za beczką, panie, widać mnie.
Trzeba unikać.
Ej, bez sensu teraz widać, bo jak są te, wiesz... Te czaszki z tyłu, to mi wtedy widać. Gdzie ona jest? Nie ma jej.
Ja jestem na końcu.
Łe, ona tam loto. Ej, ona rozwala te domki!
A ja chciałam iść do domu.
No właśnie, ja też jestem w tym, to poskaczę jeszcze. Ej, ja bym chciał być tym...
Jestem za domem.
Ja bym chciał być tym mechanicznym czymś.
No to się losuje.
Na bank tu idzie, na bank tu idzie, poczekaj, pa!
Hej, też tu jest.
Chodźmy, kukniemy tutaj. Gdzie są jeszcze?
Nie.
Nasz domek tylko został, czujesz?
Nie, jeszcze tam jest, idę tam.
Leci tu. Gonicie?
Nie, idę tam.
Poszła, dobrze, dobrze. Nie, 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 nie. Ja się chowam za beczką.
Ja uciekłam za domek.
Widać mnie za beczką, jak myślicie? Ja może mnie nie widać, dobra. Chowam się. Fajne. Trochę inne to jest, bo dodali takie coś, kiedyś tego nie było, że... Nie mów, że tam byłaś.
Tam byłam.
Ja to mam nagrane, słuchajcie, Nikola tam była, nie? Nikola była tam. No dobra, dobra. Mi się udało, słuchajcie, także łapie, łapie punkty.
Ten, ten czerwony mnie zdradził, ja to usunę. Gdzie to jest?
Ej, no właśnie, weź to jakoś usuń.
Efekty jakieś mam.
No gdzieś to było, tu gdzieś, tu gdzieś zwierzaki, narzędzie, efekty, o. dwadzieścia do zero, nie, dwieście pięćdziesiąt pięć.
Gdzie to jest?
Ej, takie łapki bym mógł mieć. Fajnie. Ej, ty, wychodzę stąd, żeby ten. Bo nie wiem, czy mi przeniesie do gry, jak jestem w sklepie.
Jak ja mam to usunąć? Nie mam takiego czegoś.
Dobra, łyka se kawki czasne. I... Co jest grane?
Już?
Obraz zostanie wyświetlony za sześć sekund. Powtórz obraz na planszy. A ja kawę trzymam w ręku.
O nie.
Co ja mam? Ja cię... Ale jak czerwon?
Ja, to jest ciężkie.
Jak się zmienia kolor niby?
Dwa, parę razy klikać na to. Ej, nie, ja nie dam rady. Zielony.
Nie.
Jest. Żółty. Jest.
Nie, ja przegrywam w tym momencie, nie.
Ale poczekaj, trzydzieści trzy sekundy. Może damy radę. Fiolet. Dawaj, fiolet, dawaj, dawaj.
Nie ma szans.
Fiolet, fiolet, fiolet. Jest. Niebieski. Kurde, za szybko. Jest. Jest. Yy, pomarańczowy. Ej, pomarańczowy jest na dwa tylko.
Nie ma szans.
Ile czasu? trzynaście sekund. Dawaj, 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 nie patrz na czas, chłopie. Yy, zielony.
O nie, jeszcze mi się przekliknęło teraz.
Yy, czerwony jest teraz. Nie. I fiolet, szybko. Nie, jeden mi braknął.
Nie. Nie.
Ostatni miałem pomarańczowy, jedno kliknięcie mi brakło.
O nie. Ej, jakbyśmy ogarnęli, to by to było łatwe. Ale fajne.
Ej, bo od początku nie widzieliśmy.
Ja nie wiedziałam, jak tu się klika, gdybyś mi nie powiedział to. Ej, ja nie wiem, jak ten ogień usunąć.
Ej, ale było do zrobienia. Ej, takie awatary są, zobacz, ona wygląda jak prawdziwy ten.
Ej, szybko to się bardzo ten.
Fajny awatar, zobacz, nie? Jak prawdziwy taki człowieczek.
A no, widziałam takie.
Rysowanie linii, znowu coś nowego. I słuchajcie, ile to jest tych gierek w ogóle? Zawsze, ja tu pamiętam te minigame, te gierki, to było osiem gier na...
Tak się powtarzały. E, co?
No dobra, zaczniesz rysować za pięć sekund. Podążaj, podążaj za czerwoną linią.
Nie, o nie.
No ale trzymam iść.
No, uważaj myszką.
Nie, nie lubię takich rzeczy, a ty?
Mm.
Ale nie idzie mi chyba źle. Nie wiem, czy tu się punkt jakoś łapie, czy nie? Świnka za mną, za mną idzie dzielnie. Poczekaj, sorry, że do was nie mówię, ale no skupiłem się.
Mi też teraz jakoś idzie dobrze.
Skupiłem się. Słuchajcie, jak chcecie zagrać tą minigierkę, to wpiszcie tylko ten minigames w wyszukiwarce Roblox i no będziecie...
Nie.
Oj nie, teraz mi źle poszło.
Tam są co, co wyjaśnię.
I będziecie mieć właśnie te minigierki. Ten, kto nie grał jeszcze ani razu. Aczkolwiek nie wiem, czy są takie osoby, na pewno wszyscy już chyba grali w to. Nie wiem, jak mi poszło, ale... Nie wiem, tak nie najgorzej chyba.
Zaraz się przekonamy. Ja mam osiemdziesiąt trzy procent.
dziewięćdziesiąt jeden.
A.
O jej! Będę cię gonił tutaj.
Aha.
Świetna robota.
<gasps> Jesteś zwycięzcą. Masz najwięcej.
Wow! Wow! To ile punktów dostałem? Jeden punkt, tak?
<laughs>
Ciężko może być cię dogonić. Dobra, słuchajcie, my czekamy za następną minigierką, a w dzisiejszym odcineczku chcemy, żebyście nam pomogli nazwać moją świnkę i Nikoli żółwia. Dajcie znać w komentarzach.
I powiedzmy, jak to ogień usunąć. Nie da się ogień usunąć.
Nie, no mówię ci tu w sklepie, w ustawieniach.
No nie ma efektu, ja nie ma już tego w ogóle czerwonego, już go nie ma nigdzie.
Hmm. Muzyka wycisz. No nie, no, nie, no wyjdź stąd. Zaraz zobaczymy. Dobra, za dziewięć sekund otrzymasz siekierę. Wytnij wszystkie drzewa przed drugą drużyną.
Co?
A w jakiej ja drużynie jestem? Gdzie tu jest? A, niebieska, dobra. No to się wycina, przepraszam.
Jak to się wycina?
Jak ja to mam wyciąć, ej?
I czemu ten typ to wyciął? Ja nie.
Ej, no tnę i co? Dużo razy tak trzeba?
Chyba długo trzeba.
No już sześć razy zrobiłem, no bez przesady.
Ja w dwie osoby to robię.
Jest, jest!
O jest, no długo trzeba.
O kurczę, myślałem, że szybciej to będzie. Dobra, może się uda ten.
O! Ej, może przed wami będziemy.
No, a ty jesteś zielonych?
Tak.
Jestem niebiescy, niebiescy.
Nie, ja jestem niebieski jakiś.
To masz kropeczkę.
Ja mam jakąś niebieską kropkę.
No to dobrze, to jesteś w moim teamie, to wygrywamy to.
Ja nawet cię widziałam.
No, ja nawet nie wiem, czy ja trafiłem tą choinkę.
Ej, bo ja sama...
<laughs> Chyba stałem o krok za daleka, ja sobie tak klikam, ej, jak...
Ja sama...
Nie wierzę, nie.
O nie, osiem!
No dalej! Jest, dobra, jedno więcej się udało.
Jest.
Nie, już tak nie ma sensu.
A ty jesteś tam? No, jesteś w mojej drużynie.
No, jest, gdzie ty jesteś? No i?
Czerwona!
Ej, no jak czerwona? Przecież dwa z drzewa żem ściął. O, nie wierzę, matko z córką. Następna minigra zostanie wybrana za pięć.
A patrz, jakie fajne sobie kupiłam.
Ej, ja, pytanie, widzowie. Gdzie tu się wybiera minigry? Oni chyba przez...
Z.
Co to jest?
Kolekcja kuli. My nie czytamy, co trzeba robić, tak wiesz.
Kolekcja kuli. Teleportowanie graczy. Na początku jest napisane, nie chyba?
Tak, tak, na górze.
Jak się zaczyna. Ej, nie, no ja muszę zmienić wygląd.
Patrz, mam fajny efekt. Śpię.
Za sekundę nas przenosi i...
Zbierz kulę i umieść się w portalu swojej drużyny.
Gra
Gdzie są kule?
No ja wiem, ja jestem czerwonej drużynie ogólnie. A gdzie są te... Nie muszę gdzieś do góry!
<gasps> O nie, też myślałam, że tam jest...
Ja cię myślę, że se skoczę, nie.
Gdzie dalej niby?
Przepraszam bardzo.
Gdzie mam iść dalej?
Do... Nie wiem, wysoko gdzieś? Jest. A przecież ja tu spadam cały czas.
Tu! O, ale ciężkie to!
I gdzie to jest ta kula? Ło, tam trzeba skoczyć?
Tam, widziałeś?
Masakra, ej. Jest, nie, spadłem!
Nie, ja zeskaczę tak do końca, tam nie ma już nic. A!
O nie, to będzie mega ciężko. O, też jesteś tu?
Aha. Trzeba tutaj iść.
Tu jest, ja tu nie mogę trafić. Nie, wiedziałem, że nie zdążę.
A! No bo to się rusza?
Ej, tu trzeba trochę prędzej. Trzy, cztery. No, to jest za daleko.
Ej, nikt nie zdobędzie kuli, to będzie śmieszne.
Ja teraz skoczę.
Gdzie to jest?
No nie wierzę, skoczyłaś?
A nie. Nie, jak to tak?
Tu mi idzie w miarę, nie? Ale tu to już jest...
Tak.
No ty zanim skoczy, to...
Nie mogę tu skoczyć.
Chociaż chcę skoczyć! Jest! Jest! I co teraz? Drabinka! No nie, do trzy sekundy, zanim ja tam doje... Nie, co ty?
Świetnie. Mają remis.
No dziwisz się, nikt tam nie doszedł, ale grę wymyślili w tych minigierkach, to widzowie i tragedia.
Jednego punkta. Jedno punktu. Nie wiem, co tu zrobić.
No dobra, no.
To było głupie.
No to było głupie, powiem szczerze, że najgłupsze chyba na razie, co?
Cztery sekundy, ale jakoś szybko są te minigierki, więc patrz, osoba ma trzysta, co oni robią całe dnie?
O, kręgielnia!
Kręgle.
O, to może być fajne.
Jaka muza.
Hmm, hmm, hmm. Co to jest za zakup? Nie, dziękuję. Kontroler cztery razy większa szansa.
Ej, bo w ogóle mamy... Masz kasę? Ile masz kasy?
Nie, dziękuję.
Możesz sobie kupować rzeczy.
Ej, mam dwieście coś tam patrzyłem.
Uuu.
Dobra, ale o co tu chodzi?
E, rozpocznij grę w kręgle za sześć sekund.
Też drużyny jesteśmy? Nie.
Unikaj trafienia!
Czy ona będzie rzucać?
Unikaj trafienia!
A ja chciałem łapać tą kulę.
Nie, my jesteśmy kręglami, nie możemy...
<laughs> No czemu ja nie mogę ten? Kiedy lecę?
No zaczekaj, no zaraz ona ten puści.
Kolega zatrzymała grę w kręgle.
Uważaj!
No widzę. Ej, to leci, no skręca w ostatniej chwili. Na kiedy mam... A, po prostu my jesteśmy pionkami.
A ona tam steruje, tak.
Okej. A, ona przy końcu se może skręcać, wiesz o co chodzi? Dobra, nieważne. Żartowałem! A, nie trafiła! <laughs>
<laughs> Fajne. Ej, szkoda, że na, mi, mi się jeszcze nie trafiło, żeby...
Dobra, fajne, fajne. Ona, ona ma trochę lepiej niż my. Huu, huu, było blisko.
O! Ktoś dostał.
Najlepiej na środku stać, nie? Ona i tak zawsze gdzieś skręca, patrz, widzisz?
No.
Bo ona myśli, że my uciekamy. Myślałem, że my będziemy rzucać kręglami, ale spoko. Dawaj, ja zostaję śmiało. Nie, żartuję. Czas mnie. On trafiła kogoś w ogóle?
dwanaście sekund. No, jakaś osoba jedna.
Nie, ona nie ma szans.
Ciężko, no tak.
Hmm.
Bo to zdąży się, wiesz, uciec.
Bo jesteśmy szyb, szybsi. No.
O, prawie było.
Dobra, udało się, to było łatwiutkie, a i no, to było łatwe, nie? W sumie.
Tak.
Te pierwsze początkowe gry były...
Super. Ostatnia gierka?
Ostatnia gierka, no, te początkowe gry były lepsze. Dajcie znać, co byście chcieli zobaczyć teraz na kanale następną gierkę razem z Nikolą. Yy, to sobie zagramy. Bitwa o suszarkę do włosów.
O nie.
<laughs> O co tu kaman? Mapa przez... Dobra, zobaczymy. Słuchajcie, za nas przenosi za trzy sekundy. I to jest nasza ostatnia mapka, kiedy tu gramy.
Uuu, ale fajna.
Okej.
To dziwnie.
Za osiem sekund otrzymasz suszarkę do włosów, będziesz jednym z trzech ostatnich stojących.
O nie, to się dmu...
Bądź jednym z trzech ostatnich...
zdmuchać będzie.
Z, z, tak, będziemy się zmuchiwać. To lepiej na środku.
Uważaj na te bąbelki. Jak to się robi?
To mnie wywaliło.
O, zdmucham go.
Ej, nie, nie! Choinko.
A, zdmuchłam ją!
A tu się tylko trzyma, czy co?
Tak, przytrzymujesz. O, zostałeś ty. O, idę do ciebie.
Ej, no nie! Ty mały siodł!
<laughs> Ale jestem dobra!
Pierwsze miejsce masz!
A! A!
No to ładnie, dobra. No to słuchajcie, w ten oto sposób ukończymy ten odcineczek. No Nikola wygraną.
Wygraną.
Nikola wygra... Ej, drugie miejsce masz teraz, zobacz! Ej, zobacz pierwsze w ogóle co ma.
Uuu.
Ty masz osiemdziesiąt pięć, on ma tysiąc trzysta trzydzieści pięć. O nie, co za tylko jedna droga.
Nie wiem.
Ej, też może być fajne.
To jeszcze jedna.
Ja cię, dobra, słuchajcie, widzowie, namówiliście nas. Chcieliście dłuższy odcinek, będzie dłuższy odcinek. Mam nadzieję, że nie zanudzamy za bardzo i gramy w ostatnią.
Tylko jedna droga.
Ale naprawdę ostatnia gierka.
Uuu.
Nie, musimy nagrać drugą część z tego. Słuchajcie, pięćset łapek w górę pod tym filmikiem nagrywamy drugą część.
Mhm. Uwaga.
Nie wiem, czy...
Czemu ja się tu ustawiałam?
No bo...
<gasps> Trzeba to pamiętać.
Gdzie to było?
O, nie pamiętam.
Chyba tak. Cześć, bo ona idzie pierwsza.
Bo zapomniałam.
Ja też nie. A czemu to nie pokazuje?
O, pokazuję. Uuu.
Chyba tak. I co dalej?
Tu.
Pokażcie no! Gdzie jest ten znaczek? Wpadła? Czy mi się wydawało?
Tak, padłam.
Dobra, jest koniec. Pierwszy!
Nie, no.
Pierwszy!
Nie.
Bo tu się pierwszy liczył.
<laughs> Jak już?
<laughs>
A ja spadam i chciałam.
Ja żaden oszust, nie?
Ja chciałam być super.
Tak, to możemy kończyć te odcineczki. To także dzięki za oglądanie, do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Nie, poprzednie zakończyłem, było lepsze.
Cześć i czołem. Nie, nie, to jest w ogóle lepsze, bo pospieszy. No fajne gry, same fajne gry.
Pośpiesz się.
pięćset łapek w górę na następny odcineczek.
<laughs> Pa.
Pa!